Cześć, tak się macie, tutaj oczywiście Damian, jak coś to wpadajcie dzisiaj o 18:30 na Twitcha, ponieważ będziemy kończyć FUT Champions i odbiorę nagrodę za Team of the Season Ultimate. Mam nadzieję, że będzie pięknie. Zaczynamy od kilku pików, mamy 85, pojawiły się one w SBC, niestety nie zrobiłem... O, Oblak, super. Nie zrobiłem wszystkich, bo kart nie mam, naprawdę musimy trochę dzisiaj pogrindować. Zaczęliśmy od mocnego walkoutu, nawet 84 u mnie nie ma, dlatego dobrze też, że dzisiaj kończę FUT Champions, bo powinienem zyskać dzięki temu kilka kart, które na pewno do tych wyzwań mi się przydadzą. Jak na 81 to sypnęło dosyć solidnie. No i teraz, czy będzie niebiesko? Wczoraj dwa tocy trafione, tutaj zaczynamy od Bernardo Silvy, mogłoby być trochę lepiej, swoją drogą jeszcze nie naprawili tych ramek do wyboru karty. Wow! W wyzwaniach budowania składu pojawiło się coś dla mnie, jest to Thiago Alcantara, flashback 5x4, w miarę spoko statystyki jednak, kurczę, wiecie co, nie wiem, ma w miarę dobre playstyle, potrafi podać, zastanowię się nad nim, raczej zrobię. Duplikat Oblaka przepalam na jeszcze jednego pika 85+ i tak naprawdę Oblak był najlepszą kartą, którą trafiłem, a on był z tego 81, więc mam nadzieję, że nie wiem, on posiada w sobie jakąś specjalną moc i teraz, no zobaczymy coś niebieskiego. Okej, Kevin to uratował, bo już się bałem. Mamy ulepszenie Tots Ligę i to jest SBC, które zrobić po prostu muszę, bo to jest szansa na Mbappe, na Dembele. No i a propos Mbappe, no mamy to potwierdzenie, na które czekaliśmy bardzo, bardzo długo. Saga trwająca kilka lat wreszcie się kończy i zobaczyliśmy wczoraj wieczorem komunikado oficjale. Trochę w to nie dowierzałem, nie? Znaczy to było oczywiste, że trafi do Realu Madryt, bo dokąd do Liverpoolu, no raczej nie. Uważam, że to trwało zdecydowanie za długo, ale w ogóle taka ta cała otoczka wokół PSG, wokół Kyliana, to jak mocno angażował się prezydent Francji. Nawet wczoraj wyciekł filmik, na którym to Macron się pytał Mbappé, kiedy zostanie ogłoszony jego transfer, nie do Realu. No i odpowiedział Kylian, że dzisiaj wieczorem, no i no wczoraj wieczorem został ogłoszony, ale serio to, że zarówno Katar, władze Kataru, nie, władze Francji tak naciskały na to, żeby on siedział w tej lidze, no nie wiem, według mnie to już trochę przesada. Przecież to nie jest tak, że on zmienia narodowość, po prostu będzie reprezentował barwy innego klubu. Muszę powiedzieć coś, z czego będziemy się być może śmiać za rok, a może uznacie mnie za geniusza. Uważam, że królem strzelców w kolejnym sezonie La Liga będzie Robert Lewandowski, nie Mbappe. Hansi Flick przychodzi do Barcelony i doprowadza Roberta po raz ostatni do formy życia i Robert strzela 30 goli w La Liga. Czy ktoś strzeli dla nas gola? Bentaleb nie strzeli, słuchajcie, na pewno nie strzeli. U mnie się nic nie zmieniło, bilans to 8-2, jesteśmy na dobrej drodze do 16 zwycięstw i mam nadzieję, że uda się to zrealizować. Jeśli chodzi o moją drużynę, to Salah teraz bez pełnego, ale jednak przy takim bilansie nie chcę grać już złotym Van Dijkiem. Będzie dobrze. Kosmiczny rywal z tego co widzę, Czech, Alderweireld, Konate, Goretzka, Emilio z Giroudem.
To ma sens. Gram bez rozgrzewki, co może być trochę głupie, ale ja urodziłem się gotowy, dlatego mam nadzieję, że pójdzie tak samo jak wczoraj. Sobie sprawdzałem wczoraj tego Salaha w Rivalsach i muszę być nim pewniejszy. Marnowałem mnóstwo sytuacji, ale to dlatego, że nie wiedzieć czemu nie ufałem mu. Teraz Salah, uderzenie z fałsza, no i to jest to 1-0! Swoją drogą wczoraj wrzuciłem trzy różne miniaturki i jedna z nich przedstawiała mnie na łyso. To była odpowiedź na komentarz, który widzę pod każdym filmem, żebym obciął się na baskat. No nie ma opcji, przecież człowieku, czy ty widziałeś, jak ja bym wyglądał? Aitana, David i teraz jeszcze musi do Salaha. Salah, no kurczę, miałeś go ominąć. Uwaga, Declan Rice, Declan Rice, będzie podanie, musi być Salah. Kurde, jeszcze Rice obronił to Czech. Szczerze mogłem od razu kończyć Anglikiem, niepotrzebnie podawałem do Egipcjanina, ale dobra, mamy centrę, musi być gol, David na 2-0. To jest Rage Quit, 9-2. To są statystyki Davida, nie grałem w Squad Battles, żeby nie było, tylko Rivalsy oraz FUT Champions, 21 meczów, 31 bramek i 7 asyst. To jest niesamowite. W drugim meczu mamy dzikusów, no to czy będziemy tutaj mieli jakieś dzikie, mocne karty? Znów Petr Czech, trzech obrońców, ale okej, bo często jak widzę trójkę czy tam piątkę z tyłu, znaczy nie widzę tego często, to przeważnie kończy się to Drogbą lub Sorlotem na napadzie, więc jestem w miarę dobrej myśli, bo to oznacza, że nie będzie grał tylko na wrzutki. Co? No bez przesady, przecież to powinno być przejęcie nasze. Nie lekceważyłem tego Korei, tylko no to były tak słabe ruchy, że byłem <laughs> pewien, że to będzie nasze. Teraz jeszcze Lam przypresował, no nie, no on nie może trafić. Nie, bez przesady. To jest jakaś pomyłka. 9 minut, 2 gole, rywal nic nadzwyczajnego nie pokazał, no. Salah, proszę, muśnij, to chyba nie będzie spalonego. David przyjął i tak, to jest gol! Nic nie zmieniam. Ale Aitana podała do Zambrotty, ten skleił, skoro Lam trafił, to on też A, nie powinien? Jest! 2-2 Zambrotta! No i proszę! <laughs> Nie wiem, co tak Zambrotta zaczął się podłączać do ataku, ale jeśli tak ma to wyglądać, to nie mam nic przeciwko, tylko moment, Aitana, hop, David, David jeszcze... Thuram, pole karne, mamy podanie, David przy słupku 3-2! Tak mnie boli, że go nie mam czerwonego, bo mógłbym chyba zrobić mu nawet ocenę 96. Tego toca też mogę wrzucić w ewolucję, ale tylko 95 oceny plus boostowane są mu podania i dribbling, co nie wygląda źle, ale czerwony by lepiej wyglądał. Może jeszcze uda się go trafić, kto wie, chciałbym. O jeny, nie wiem jak to przeszło, Jonathan David, to jest hat-trick, to jest hat-trick, on to zrobił. Ja nie wiem, czy on czasem nie jest lepszy od Opendy. No jednak, playstyle do finezyjnych wiele zmienia. Stój, stój, no będzie gol, to oczywiste. Salah delikatnie z fałsza, zamyka to Hansen, będzie czy nie? Hansen! Kurczę, myślałem, że ten, wiecie, playstyle jej się włączy, flair, bo czasami też to działa przy takich ekwilibrystycznych strzałach. Znaczy wiem, że bardziej by się przydał akrobata, ale ta gra czasami tak dziwnie to wykrywa.
Korea! Serio? Przecież to było tak od niechcenia, tak wolne, no nic. 4-4 i wszystko wskazuje na to, że tak jakby mecz zacznie się od nowa. Musimy coś zmienić jednak na drugą część meczu i tą zmianą będzie formacja. Skoro on gra tak szeroko, to ja też tak zagrać muszę. Po prostu piątka z tyłu, 5-3-2. Hansen świetnie, David po raz kolejny, tak! Żadną kartą mi się tak dobrze nie kończyło akcji. Chyba nawet Opendą. Plusem Davida jest to, że ma jednak 5 gwiazdek słabszej nogi. Tych sztuczek grając nim aż tak bardzo nie potrzebuje. Ale naprawdę, no w porównaniu do Leao to jest niezwykłe po prostu, a to mogła być czerwona kartka, nie jest. Nie mam niestety specjalisty od rzutów wolnych, więc spróbuję jakoś tu wrzucić. Mam nadzieję, że to będzie taka delikatna podcinka. No nie delikatna! Oj, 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 to są kłopoty. Korea na trzech obrońców. Wracamy się. Hansen, czy Thuram to zrobi? Tak jest, mamy 6-4, no niezwykłe podanie. Nie przypuszczałem, że on to wywalczy i znów prowadzimy. Nie chcę jeszcze chwalić dnia przed zachodem słońca, ale uważam, że zmiana formacji była najlepszą rzeczą, którą mogłem zrobić w tym meczu. No tutaj oczywiście mój błąd. Rywal praktycznie nie istnieje w ataku, trudno mu się jest przedrzeć przez moją defensywę. No i o to chodziło, choć teraz Son? Wow, to samo wczoraj, ale mi gra pomaga. No jedna przekładanka stworzyła mu mnóstwo miejsca i jest Nie, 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 to było czyste, no bez przesady. Idealnie zabrał tę piłkę, już nie moja wina, że się Korea przewrócił i niestety prawy dolny źle wyczułem jeden gol różnicy. Niedobrze, bo czułem się mega pewnie, wszystko wskazywało na to, że to utrzymamy. No to jest cały Campbell, dlatego nim nie lubię grać od pierwszej minuty, bo przeważnie broni dobrze, tylko później przychodzi taki jeden moment, no i ta. U rywala pojawił się Boniface, no i świetne, naprawdę świetne zachowanie mojej obrony. To jest gol, to jest niestety, no 6-6. Jak widzimy, potrafię dryblować, musimy jednak podać, okej. Rany Fekir, czemu ja cię wpuściłem? Znaczy ja dlatego rzutu wolnego go wpuściłem i potem rzucie wolnym padła bramka, co ja zrobiłem? Fekir, Thuram, ja pierdzielę, już to widziałem, jak pięknie dochodzi do Drogby. Żebyśmy tylko nie przegrali tego w ostatnich sekundach, nie, to byłoby dopiero frajerstwo. Leci jednak Di Marco, a Di Marco ma dośrodkowania, rywal ma plan 1, grać na Boniface'a, zły timing i... No Jezus! No czułem, że to się wysypie, że to przegramy. 10 minut temu jeszcze prowadziłem, no ale tak, wiedziałem, że tak będzie. By zapomnieć o tym meczu, zrobiłem paczkę 10 razy 83 plus i niestety o tej paczce też będę chciał zapomnieć, bo to Francja, środkowy pomocnik N'Golo. Aha, Henry, klub zmieniła. Naprawdę ten Campbell jest źródłem nieszczęścia w tej drużynie, on nie może tu grać. Wrzucę wypożyczonego Van Dijk'a, dlaczego nie? To jest ostatni mecz w tym odcinku i zobaczmy, co ma przeciwnik. Normalna formacja, Messi, Pele, no i no okej, dobra.
Nie, karny? Przecież to jest niemożliwe, no ja odbieram kółko, żeby piłkę zablokować, a nie żeby go sfaulować po tym, jak on uderzy 2 sekundy. Wszystko się zaczęło psuć, wiedziałem, że było za dobrze, 1-0. Salah, nie marnujemy czasu, to jest odpowiedź 1-1. Nie potrafię się aż tak bardzo jarać tymi bramkami przez to, że wiecie, ja takie same strzelałem na początku jego złotą wersją, ale dobrze, że ciągle to potrafi. <laughs> Salah do Hansen, a i będzie? No musi być, 2-1. Jonathan David, nie chce robić żadnego player locka. Aj, karny! Taka sama sytuacja, nie? Ja już strzeliłem, ale jest to spóźnione wejście, no i czy ja trafię? Rywal uderzył w lewy górny. Wiecie co, Lucio w sam środek, tak po prostu. I to była dobra decyzja. Uwaga, Aitana Bonmati, Bonmati, prosty dribbling, 4-1. Szybko poszło. Super wygląda ten bilans i mam nadzieję, że dzisiaj wieczorem go nie zepsuję. No patrząc na to, jak gram, jak mi się gra, czuję przyjemność z gry. Ten skład jest perfekcyjny, no to mam nadzieję, że dobijemy, kurczę, do szesnastki. Taka wymienna paczka na to, wiecie, w trakcie Toców Ultimate byłaby super, a za 10 zwycięstw otrzymuję player picka z Totsami Serie A, którego oczywiście otwieram teraz, niektórzy to sobie zostawiają na koniec, ale ja robię to tu i teraz i panie i panowie, Kvaratskhelia 93, no proszę, proszę, przyjemnie. Zakończmy ten odcinek jeszcze jedną paczką, 10 razy 83, pamiętajcie o tym, by o 18:30 wejść na mój kanał Twitch, PLKdamian, oczywiście nic się nie zmieniło, nick ciągle taki sam, my dostajemy tutaj Oblaka i razem z nim już tak naprawdę nieważne kto, ważne, że są to dobre fodery, może dzisiaj wieczorem sobie zrobię Thiago albo pojawi się ktoś inny, choć myślę, że Thiago w miarę by pasował do naszej drużyny. O proszę, dwóch bramkarzy, świetnie. Do zobaczenia, cześć!